Hej, kochani, no to co, lecimy, nie? Mam dla was zajebistego newsa. Zajebistego? Nie, zajebistego, mega zajebistego. Już mówię, o co chodzi. Pytaliście o to bardzo długo, czekaliście, dzięki za cierpliwość, respekt. Natomiast wreszcie napisałem moją książkę. Tak wiele osób mówiło mi, napisz to, jak fajne rzeczy mówisz, fajnie, masz w głowie poukładane, dużo się nauczyłeś, życie ci pokazało. Jest! Już jest! To już nie jest mrzonka, to już nie jest marzenie. Napisałem swoją pierwszą książkę, chyba widać po mnie, że to jest po prostu mega ekscytacja. I teraz co? Żeby ją wydrukować, potrzebne jest, no dudki, dudki, kochani. czternaście tysięcy na korektę, łamanie i wydrukowanie. Więc prośba. Stąd zwijamy się na w w w kropka polak potrafi kropka p l, znajdujemy szybciutko projekt Vantago i wpłacamy kaskę, żeby to musiał wesprzeć. Proste czy proste? Tak naprawdę po lewej stronie na projekcie Vantago na w w w kropka polak potrafi kropka p l znajdziesz mnóstwo zajebistych pakietów. I to są pakiety z różnymi nagrodami, bo to nie chodzi tylko o to, że wesprzesz mnie i dostaniesz dużo taniej książkę, czy dwie, czy pięć, czy pięćdziesiąt, w zależności od pakietu, ale naprawdę są mega zajebiste nagrody. No zresztą zobacz sam, wejdź koniecznie na projekt Vantago na polak potrafi kropka p l i zobacz, jak zajebiste są nagrody. Naprawdę warto wesprzeć, bo zyskujesz bardzo wiele i ja też chcę dać coś od siebie każdej osobie, która wspiera mnie. Z góry dziękuję Ci, no bo przecież wiadomo, że mnie wesprzesz. No, jeśli mnie znasz, to wiesz, że jestem super osobą i na pewno mnie wesprzesz. To jak może mnie nie wesprzeć? Ale tak poważnie, dziękuję z góry za Twoją pomoc. Mało tego, proszę, wybierz sobie pakiecik i wesprzyj na Polak Potrafi, ale udostępnij to nagranie. Powiedz innym, że jest ktoś taki, człowiek, który naprawdę walczy i podjął dobrą walkę, że chce realizować marzenia i nie boi się iść po więcej, nie boi się sięgać po więcej. I ja chciałbym, żeby wszyscy tak robili i ta książka jest właśnie czymś takim, zaproszeniem do tego, żeby dołączyć do grona naszego, bo to grono jest już dużo większe i codziennie się powiększa. Żeby dołączyć do grona ludzi, którzy naprawdę biorą odpowiedzialność za własne życie i idą mocno do przodu. Dołącz do nas, dołącz do nas. Ta książka gwarantuje Ci, że przeczytasz tą książkę, otworzą Ci oczy i pomyślisz, kurde, jestem wart, warta dużo więcej niż myślałem, myślałam. Naprawdę to jest moja obietnica. Ale nie będę zdradzał nic więcej, bo tam jest dużo fajnych rzeczy, ale kup, przeczytaj. Także polak potrafi kropka p l, projekt Vantago, wesprzyj mnie, wybierz sobie pakiecik, wybierz sobie nagrodę, no rzuć okiem na zajebiste nagrody. Powiem tylko, to, sama czapka morduje, po prostu morduje. A już nie mówię o koszulkach, kubkach i reszcie. Aaaa. Także polak potrafi kropka p l, projekt Vantago, wybierz sobie pakiecik po lewej stronie, wesprzyj mnie, udostępnij na fejsie, nie wiem, Instagramie, Twitterze, Snapchacie, Bóg wie na czym, cokolwiek masz pod ręką, powiedz znajomym i bliskim. Jest fajny łysek, który ma energię, który zrobił coś fajnego i trzeba go wesprzeć. I jedziemy. Im więcej ludzi, tym lepiej. Mam trzydzieści dni, żeby uzbierać tą kwotę, a jak uzbiera mi się przekroczy, uda mi się przekroczyć próg i uzbierać więcej, to zobacz sobie w projekcie, co będzie, jak uzbieramy wyższe progi, jakie będą nowe, fajne bonusy. Także z góry bardzo Ci dziękuję, z całego serca. No i czekam na Twoje wsparcie. Pamiętaj, polak potrafi kropka p l, projekt Vantago, przenosimy się, wspieramy, wybieramy pakiecik, mówimy znajomym i niech się dzieje. A za trzydzieści dni, mam nadzieję, świętujemy razem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Tomek Solecki.